Witam w kolejnym filmiku mojego grzybobrania 20 lipca. I tak idąc sobie przy drodze koło rowku, proszę spojrzeć, co napotkałem. Nie przy drodze, tylko przy samym rowku. Pięknego borowika. Się rozglądam, czy jeszcze nie ma. Ja tak się rozglądam, on mi wyrośnie ze 2-3 dni. <laughs> Kolejny piękny borowik. O, można sobie obejrzeć. Zerwiemy go i do koszyczka. Jest robaczywy, ale to nie. Aby na pokaz. Aby na pokaz. Ja go sobie ususzę. Mi nie przeszkadza, że jest robaczywy. Tylko żonek ma robaczywy, to mi nie przeszkadza. Nie przeszkadza to mi. Przeszkadzają mi jedynie te komary. Zajrzę dalej w lasek. W krzaczkach nie ma nic. Idąc tak dalej za grzybami, w dalszej części rowka, szukając grzybów, proszę spojrzeć, co znalazłem. Piękny koźlarz pomarańczowy. Dorośnie tutaj chyba już dość długo, bo jakiś taki zleczały. No to nic, ja się rozejrzę za jeszcze jednym. Może gdzieś rośnie, wyrosnąć. No tak jak mówiłem, jest jeden, może być i drugi gdzieś, no ale tak rośnie, że go nie widać. Nic pewnie nie ma. Ja nie będę zrywał. To zbliżenie. Można sobie obejrzeć. Piękny koźlarz pomarańczowy. Ja przejdę się dalej, zobaczę, czy nie ma. Czy nie ma. Wrócę się. Zrobię zdjęcie i dopiero będę dalej szukać. Tutaj nie ma.
Tutaj nie ma, ale tak szukając, proszę spojrzeć. Dobrze, że się przyszedłem w tę stronę, tylko jak ja tam się dostanę? Tylko jak ja się tam dostanę, proszę Państwa. Znalazłem dwa piękne młode koźlarze czerwone. Będzie mi trudno je stąd wydobyć, ale postaram się. Gdzie one są? Kurczę. Gdzie one tutaj są? Nic, muszę z tamtej strony zejść. Dwa piękne koźlarze czerwone. Będę musiał wejść z tej strony niestety. Tak? Czy nie tak? Tak. Kurczę, w tej cholernej krzywinie rosną. Nie wiem, zostawić ich czy nie. Skoro ich już zobaczyłem, to pasowałoby ich zabrać stamtąd. Pasowałoby ich stamtąd zabierać. No i trzeba się pakować w środek krzewiny. Tak, proszę Państwa, u nas grzyby rosną. Cholernie w złym dostępnym miejscu. Trzeba się przebijać przez krzaki. Ach, spojrzeć, jakie śliczne dwa koźlarze, Którzy się tu zaczynają. Można zrobić zbliżenie. O, żeby było sobie można obejrzeć. No i chyba tyle w tym roku. Także ja zrobię zdjęcie jeszcze na razie. Jak coś będzie jeszcze, to się w kolejnej części zobaczymy.